Pochwalony Jezus Chrystus. Popielec jest dzisiaj. Wielki dzień dla każdego, kto idzie, żeby popiołem posypać sobie głowę, żeby o to poprosić w kościele. Dzisiaj jest to połączone z walentynkami i to jedno nie wyklucza drugiego, dlatego że popielec jest też po to, żeby nasze serce rosło, żebyśmy w Bogu byli cali, żebyśmy się w miłości ścigali, żebyśmy we współpracy z Duchem Świętym szli w górę. Po to jest cały Wielki Post i po to jest też popielec. Dzisiaj Ewangelia mówi tak: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Nie chodzi o to, żeby nas ludzie widzieli dlatego, że robimy coś dobrego. A czasami tak bywa, że zaangażuję się w coś i później intencje nasze są różne. Czasem chcę, żeby coś zobaczył mąż, czasem dzieci, żeby widziały, że się staram. I to nie jest nic złego. Mają ludzie to widzieć. Mamy być światłem świata. Mamy to robić po to, żeby dawać świadectwo, żeby budować. Ale chodzi o intencje. Chodzi o nasze serce. Nie, że mamy ukrywać dobro, tylko że moją intencją jest, że ja coś robię, bo chcę być z Chrystusem, bo jestem w Chrystusie, bo On mnie pociąga. To, że ludzie widzą, niech widzą. Nie ma problemu. Ale jeżeli coś robię dla Jezusa, tak chcę robić, ale tak naprawdę pierwszą intencją jest, żeby mnie widzieli. Albo to może być jakaś jedna sytuacja. To może być, bo komuś coś pomagam, bo w coś się zaangażuję w parafii, albo zaangażuję się dla Chrystusa, a potem jakaś sytuacja jest taka, że chcę, żeby to proboszcz widział, albo ktoś inny. Oczyszczanie intencji w taki sposób, że wszystko chcę, żeby było w Bogu. On, żeby był pierwszy, tylko dla Jezusa. Wielu z nas nie popełnia grzechów ciężkich, bo idziemy od dobrego do lepszego. I wtedy szczególnie popatrz, czy przypadkiem uczynków dobrych nie czynię po to, żeby mnie ludzie widzieli. Na to mamy uważać, aby mieć czyste serce. O to dbać. To jest kierunek naszego nawrócenia. I zachęcam, żebyśmy dzisiaj podjęli decyzję, jakie mam postanowienia. Jakie konkretnie rzeczy chcesz podjąć, aby być bliżej Boga. Podejmij coś, co jest wymagające. Może lekturę Pisma Świętego, może adorację. Podejmij coś, co cię będzie jednoczyć z Bogiem. Może to będzie 15 minut dla dzieci codziennie, może 15 minut słuchania męża.
Nie wiem, to niech od ciebie zależy, ale coś, co będzie cię jednoczyło z Bogiem, będzie wymagające, będzie dobre. Powodzenia i błogosławię na to podjęcie dobrych postanowień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Popielec to jeszcze jest moment, kiedy tak od razu nie wchodzimy w mękę. To się rozkręca w nas przez drogi krzyżowe, ale zapraszam, posłuchajmy Pod krzyżem Matki Bożej. Tutaj możemy ten teledysk kliknąć. Gdy pod krzyżem stała Maryja, jej modlitwa, jej serce, to wszystko o niej. Niech nas to od razu włączy w Wielki Post, żeby to dobrze przeżywać. Do zobaczenia.